W studio gość Mikołaj, zwany w serwisie YouTube Vonsky.
Cześć Wam, tu Vonsky, witam Was na Wąskim Kanale i dzisiaj znajdujemy się w Polskim Radiu i w polskiej telewizji PolVision. Odwracam, żebyście mogli zobaczyć całe lobby. Dostałem zaproszenie od redaktora Piotra Orłowskiego właśnie tutaj, żeby Wam pokazać, jak wygląda polskie media i ich zaplecze. Idziemy. Więc tutaj już na start macie recepcję. No i oczywiście okres noworoczny, świąteczny. Tutaj puszka stoi gotowa na 27. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No, była i Dodzia.
To jest taki fenomen chyba w ogóle, my coraz mniej czasu poświęcamy na przyswajanie jakiejś poważnej wiedzy. Kiedyś czytałem, że facet, który pisze poważne opracowania, sięga do źródeł, chodzi po bibliotekach i później dzieli się swoją wiedzą, na przykład jego blog odwiedza 10 razy mniej osób niż kolesia, który opowiada kawały. Także to coś w tym jest chyba.
To jest prawda.
Ty w ogóle jesteś osobą, która skończyła stosunki międzynarodowe.
To jest prawda. Zgadza się, zgadza się.
I tak ze stosunków międzynarodowych nagle na YouTube?
No słuchaj, to są stosunki międzynarodowe.
No w pewien sposób
W pewnym
Jeżeli to jest
tak.
sensie, tak, tak.
spożywczak, to...
Ale ja bym się spodziewał, że on będzie w Brukseli gdzieś tam już w tej chwili dyplomatą.
Dyplomacja. Też był vlog z Brukseli.
Tam jest takie studio nagraniowe, tu jest nasze studio emisyjne.
Poranne.
Wiesz co, nie wiem w ogóle skąd te kwiaty się tutaj wzięły.
Nie, nie tylko poranne, w ogóle studio.
Asia, co tu się stało, że tu kwiaty są z rana?
Nie wiem, może ktoś przysłał.
Z polskie kwiaty. Moi drodzy, mam w ogóle dla was newsa, ponieważ teraz w PolVision, w polskiej telewizji tutaj w Chicago, jeden vlog tygodniowo, nie w całości, ale jeden vlog tygodniowo będzie tutaj publikowany, puszczany w polskiej telewizji. Także poza YouTube'em będziecie mogli obejrzeć Vonskiego także w telewizji, moi drodzy, w telewizji. Ale czekam przede wszystkim, kiedy moje filmy dokumentalne będą puszczane w telewizji, a nie vlogi. To byłaby super opcja, chociaż zaraz może się dogadamy i nawet projekt Lunik będzie w telewizji. Albo jakiś inny film poważniejszy niż tylko vlogi. W tą drogę właśnie celujemy, w tą drogę idziemy, moi drodzy. Aż ktoś doceni starania Wąskiego kanału.
Tu mamy nasze studio telewizyjne.
Niech stanie się światłość.
Wiesz, tutaj będą dzisiaj nagrania, w ogóle przyjdzie też koleżanka, która dzisiaj będzie pierwszy dzień prowadziła Monitor, czyli ten program który my tu mamy taki informacyjny program codzienny. On jest takim odpowiednikiem wiadomości jak w TVP, czy no, troszeczkę dłuższy niż Teleexpress.
Teleexpressu? Coś w tym stylu? Okej.
Miałem okazję pracować w Teleexpressie przez kilka lat, więc to nie jest do końca Teleexpress. To jest bardziej jak wiadomości w Polsce albo fakty. No i my codziennie informujemy tutaj w ramach tego programu o tym, co dzieje się w Chicago, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, na świecie, w Polsce.
Aha.
Także dla niektórych Polaków, dla części Polonii, zwłaszcza tego starszego pokolenia, która no różnie u nich jest z językiem angielskim, no to często jest tak, że my jesteśmy takim oknem na świat, że oni przez nas dowiadują się, co się dzieje na świecie, no i oprócz tego lokalnie, bo my też lokalnie działamy jak taka lokalna telewizja chicagowska.
Mhm. Jasne, bo to jest lokalnie. Okej. Czy Polacy w Polsce mogą obejrzeć na przykład w jakiś sposób albo odsłuchać audycji jakiś?
No akurat to jest tak, że my działamy tutaj trochę tak jak telewizje, te duże telewizje w Polsce, czyli jesteśmy dostępni naziemnie jako taka cyfrowa, to się nazywa cyfrowa napowietrzna telewizja, dokładnie tak.
Kablówka. Mhm.
W Polsce to jest takie, że są muksy, które są ogólnokrajowe, a tutaj my mamy takie muksy lokalne, czyli to nie jest tak, że jesteśmy w całych Stanach, ale jesteśmy w Chicago i w okolicy i w tym rejonie można nas bezpłatnie, wszyscy, którzy mają te odbiorniki cyfrowe, mogą nas odbierać. Oprócz tego jesteśmy dostępni na takiej tutejszej telewizji Comcast. To jest tak, a Comcast jest odpowiednikiem takiej polskiej Vectry, czyli jest dostępny w dużych miastach, to jest ta taka kablówka, która ma ofertę wielu kanałów, no my tam też jesteśmy.
Na Comcastie, tak. Okej.
Część naszych treści jest w internecie, na naszych stronach internetowych, typu, no nie wiem, no na przykład taki monitor, który się tu pojawia, to później można sobie go zobaczyć, ale całego programu jeden do jednego nie streamujemy i nie mamy czegoś takiego jak możliwość oglądania nas online. No ale nie jesteśmy telewizją internetową, bo to też pewnie o to chodzi, że teraz te telewizje, które są dostępne na otwartych tych stronach internetowych i takich kanałach internetowych, to są telewizje internetowe.
A szkoda, a szkoda, szkoda. Jasne. Mhm. Mhm.
My jesteśmy klasyczną telewizją.
A bo wiesz, jak to jest, młodzi to zazwyczaj po prostu nawet nie mają telewizora, tylko po prostu oglądają na laptopie albo na YouTubie właśnie, nie?
No, media się zmieniają i my też to obserwujemy i to jest tak, że niektórzy mówią, że taka klasyczna telewizja wymiera, ale z drugiej strony, chociażby patrząc na rynek polski, to jednak te telewizje, które są od lat największe, czyli Telewizja Polska, TVN, Polsat, one się mają dobrze i te, które pojawiają się nowe na rynku, one nie są w stanie im zagrozić, także to też pokazuje specyfikę.
Mhm. Dają radę, no. No, przyszła, ostatnio zamknęli tą nową telewizję z Beatą Tadą, tak.
No tak, to tam część moich kolegów, z którymi pracowałem kiedyś w TVP, oni pracowali tam i zresztą To jest tak, że dziennikarze, z którymi się pracuje, jak pracujesz w telewizji ja pracowałem przez kilkanaście lat w TVP w Polsce, to praktycznie dziennikarze są wszędzie, więc mam kolegów i w Polsacie, i w TVN-ie, i w TVP jeszcze masę ludzi, bo oni tam cały czas są po prostu.
Tak, to też część moich znajomych też. To Mhm. Oczywiście.
No ale też nasze drogi gdzieś się rozchodzą, bo no ja na przykład wyjechałem do Stanów parę lat temu i tutaj się zatrzymałem.
Właśnie, i tutaj chciałem ci zadać kolejne pytanie. I tutaj właśnie mam pytanie do ciebie. A jak odczuwasz różnicę w działaniu polskich mediów ze swojego doświadczenia? Jakbyś porównał tą pracę tutaj, albo czy miałeś okazję obserwować naszych amerykańskich kolegów tutaj działających w Chicago?
My działamy tutaj, to jest dość specyficzne, dlatego że tak, my jesteśmy telewizją polonijną, no czyli nie będziemy nigdy telewizją amerykańską. Działamy na amerykańskim rynku.
Mhm. Ale miałeś okazję współpracować z Amerykanami, coś?
Miałem okazję współpracować w ten sposób, tak jak dziennikarze, którzy znajdują się w jednym miejscu.
Mhm. No właśnie, no.
Czasami tutaj pojawiają się u nas goście amerykańscy, czyli zdarza się, że znani jacyś znane osoby, ale na przykład 2 tygodnie temu gościliśmy tutaj u nas w studiu, mamy radio też po drugiej stronie budynku, gościliśmy Ritę Cosby.
Mhm.
Rita Cosby to jest taka amerykańska dziennikarka, która no, kilkanaście lat temu pracowała w telewizji Fox News i miała bardzo popularny program, jak to się mówi tutaj w Stanach Zjednoczonych, show takie popularne, gdzie oglądało ją kilkadziesiąt milionów Amerykanów i ona ma polskie korzenie.
Mm. Mhm.
Była w Chicago, ja wpadłem na pomysł, żeby zaprosić ją tutaj do programu na żywo. No i okazało się, że na spotkanie z Polonią, które miała w Copernicus Center, to jest takie nasze centrum kulturalne tutaj w Chicago, przyjechały wszystkie lokalne amerykańskie telewizje, no bo Rita Cosby pojawiła się w Chicago, ale nikt nie wpadł na pomysł, żeby ją zaprosić do programu na żywo, więc my tutaj jako jedyni mieliśmy ją w studiu radiowym akurat, no ale też program telewizyjny realizowaliśmy w związku z tym wszystkim. No także okazało się, że była. Ona nie mówi po polsku, no bo ma polskie korzenie, ale po polsku może powiedzieć dzień dobry, <laughs> dziękuję.
Oczywiście, tak.
Natomiast to tak jest, że tutaj Amerykanie przychodzą. Bywa u nas gubernator, bywa u nas burmistrz miasta, czyli tak, w związku z tym, że no, jest tutaj ta polonijna populacja, która liczy, różnie się mówi, niektórzy mówią milion, ja w to nie wierzę, bo to jest niepoliczalne, ale no dajmy, że nawet jest tu 300 tysięcy, dzieląc przez 3, że ci, którzy z tego miliona, którzy mają polskie nazwisko i nawet gdzieś polskie dokumenty, to część z nich nie mówi po polsku nawet, więc ja już nie patrzę na nich jako takich naszych odbiorców.
Mhm. Rahm Emanuel. Tam jako nawet pierwsza, druga generacja, oczywiście. Mhm.
No to jesteśmy takim, powiedzmy, telewizją dla 300-tysięcznego miasta, czyli tak jak są takie lokalne kanały telewizji w Polsce, nie wiem, w Katowicach, w Gdańsku, w dużych miastach, no i my tak tutaj działamy.
To są duże miasta.
Ta Polonia się zmienia.
Więc my też no, staramy się reagować na to wszystko. Teraz zresztą mamy taką zmianę, staramy się przeformatować troszeczkę i to też jest tak, że to studio jest tu od lat. Nasza telewizja działa od 1987 roku. Jest jedyną w Stanach Zjednoczonych telewizją lokalną, polonijną, która ma emisję 24 godziny na dobę. No ale my mamy dużą możliwość emisyjną, ale z kolei no jednak nie jesteśmy tak wielką firmą jak no, powiedzmy właśnie TVP Polsat czy TVN, więc tutaj też nieco mniej ludzi pracuje w tej naszej telewizji, także patrząc na to wszystko, teraz właśnie myślimy też o pozyskiwaniu różnych treści z Polski, bo przecież wiele się w Polsce produkuje, ty sam produkujesz kanał YouTube i często te treści są naprawdę na dobrym poziomie.
Jak flagowe oczywiście. Mhm. Mhm.
Ostatnio Maciek Orłoś zgodził się współpracować, to też po takich jakichś tam starych znajomościach dziennikarskich z nami, więc tutaj rzeczy, które u niego się pojawiają na YouTubie, w mediach społecznościowych, nasi chicagowscy odbiorcy mogą zobaczyć. To z kolei, myślę, daje szansę tym producentom z Polski, że no, ocean jednak zaciera tę odległość i to jest tak, że my jesteśmy w takiej kolebce tych korporacji i takiej technologicznej dynamiki, ale z drugiej strony jednak zauważam, że internet powoduje, mimo że jest, to nie potrafi przenieść tego, co jest bardzo na odległość i ludzie po prostu nie docierają. I to, co my im możemy tutaj pokazać, co jest dostępne w internecie w Polsce, jest znane. Przez to, że my jesteśmy daleko, Stany Zjednoczone są daleko, to do części tych treści oni by po prostu nie dotarli.
Ale mówi, że przyszłość jest taka, Piotrze, że można tak robić materiały, że jedziemy.
No wiesz, no jak oczywiście, powiem ci tak, tu co chwilę coś się dzieje, co chwilę są takie materiały, na których się pojawiamy, ale akurat teraz, po nowym roku, masz spokojniej, no masz, wiesz, ta Wigilia nasza była ważna dla bezdomnych corocznie.
No to o to chodzi. Nic się nie działo.
Okej, jedziemy. 3, 2, 1, poszło.
Monitor Polvision, Agnieszka Topolska, witam Państwa i zapraszam na przegląd wybranych wiadomości mijającego dnia. Prezydent Trump spotkał się w środę z przywódcami demokratów w kongresie. To jest koniec, bo ja ci dałam taką zakładkę z offa.
Okej.
Wiesz, o co chodzi?
Okej, dobra. Teraz ja sobie muszę zapisać plik i dam ci znak na następny news.
Dobra.
No to teraz wchodzimy tutaj w telewizji Polvision do naszego serca. W studiu już byliśmy, no a tutaj wszystko jest realizowane, no i tutaj wszystko się odbywa z tej strony technicznej, która jest zazwyczaj w telewizji niewidoczna, no ale gdyby nie realizacja, to programy by się nie ukazywały. My nie nadajemy na żywo tutaj tych programów telewizyjnych, to też jest taka ciekawostka. Mamy serwisy informacyjne, które są nagrywane chwilę wcześniej przed emisją i one później są emitowane o konkretnej porze wieczorem.
Monitor Polvision, Agnieszka Topolska, witam Państwa i zapraszam na przegląd
Natomiast zdarzają nam się sytuacje, mieliśmy na przykład podczas wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, które wygrał Donald Trump, Program na żywo, gdzie no naprawdę dużo się działo, tak jak to bywa w tych telewizjach dużych w Polsce, czyli w TVN-ie, czyli w TVP Info. No, ja byłem w TVP Info przez lata, więc te doświadczenia też tutaj można zawsze wykorzystać i zresztą koledzy radzą sobie dokładnie tak samo jak w tych telewizjach profesjonalnych w Polsce.
Projekt się odpala, proszę cierpliwość, jeszcze sekundkę.
Mamy tutaj Artura, który nam pomaga, no i realizuje właśnie dzisiejszy program.
<laughs> Cześć. Tak wygląda realizacja. Mamy...
Nie powiem ci, co Artur robi po godzinach.
<laughs> Co robię po godzinach?
<laughs> W jakim klubie pracuje.
<laughs> Tajne przez poufne, dowiemy się o tego w postprodukcji.
Słuchaj, dam radę.
Tak?
Dam radę, wiesz?
Ja piszę reklamę, on ją...
A co robimy? No właśnie teraz siedzimy,
A co my robimy? I współpracujemy razem.
współpracujemy razem, tekst dostaliśmy, nagraliśmy ten tekst i teraz montujemy tekst razem z muzyką. Akurat
<laughs> Agnieszka lubi specyficzne.
Agnieszka lubi hip-hop, to wybraliśmy hip-hopową muzykę. No i przecinamy dla klienta ostateczny, to znaczy finałowy produkt.
Okej, czyli to będzie reklama, tak?
Tak, to będzie cała reklama.
To będzie reklama, to tutaj.
A w jakim programie montujemy?
To jest Wavelab. Mamy muzykę, mamy głos.
Ścieżka muzyki, ścieżka głosu, dobra.
No i to wszystko jest ładnie tutaj pocięte.
8283. Więcej na www. Potrzebujesz rozliczyć podatki, prowadzisz działalność gospodarczą, a może chcesz ją dopiero rozpocząć? Przyjdź do biura rachunkowego iTex Company. Oferujemy kompleksowe rozliczenia firm w zakresie podatków.
Czy to był twój głos?
To jest mój głos.
Tak, to jest jego głos.
Jesteś też lektorem?
Tak. Nie wiem, parę osób, którzy nagrywają reklamy, używają swoje głosy.
Mhm.
Generalnie czerpacie z jakiegoś źródła gdzieś indziej.
Wiesz co, nie, właśnie już w tej chwili nie.
A.
Ale outsourcujecie na przykład?
Teraz musimy jakby sami musimy.
Aha.
Właściwie sprzedawcy, którzy podpisują kontrakty i robią reklamę, piszą tekst, tak jakby sami musieli ją nagrywać.
Mhm.
Tak.
I przychodzą tutaj do studia. Ja używam Mateusza głosu, bo on jest taki wyrazisty i głęboki.
Mhm, mhm. Czyli nie jest tak, że na przykład outsourcujecie do Polski i polskich lektorów, czy...
Wcześniej tak robiliśmy i tak mieliśmy, ale
Aha. O, cześć, hej.
Cześć, Daniel.
i to żeśmy to robiliśmy, ale w tej chwili jakoś jest, wiesz, różnica czasowa
Dobry.
Ale
Jasne, oczywiście.
ograniczała nas trochę w
nawet wtedy...
A to szybko, szybko trzeba działać, nagrać, nie?
pracy. Czasami trzeba bardzo szybko coś zrobić, a tu godziny nas różnią i przesyłasz.
Mhm.
Tak.
Oni nie zawsze wiedzą, jak przeczytać na przykład ulicę po angielsku i zaczynają pisać z powrotem.
A, po angielsku, no.
Ty już śpisz w tym czasie, przychodzisz rano, reklama jest nieprzygotowana.
Mhm. A tu jest wszystko już tak
Ale
Także tu jest wszystko
szybko.
nawet wtedy używaliśmy głosy z radia.
na...
Na przykład są takie osoby, które są na antenie, które używają swoje głosy do reklam.
Tak. Bardzo ładne głosy mają i mogą.
No tak, no bo jeżeli ktoś już jest dziennikarzem, to nie dość, że no, ma ten głos jednak, żeby to wypowiedzieć wszystko, więc może też robić za lektora, prawda?
Tak jest, zgadza się.
Tak.
Chciałem powiedzieć, że jeszcze nigdy nie poznałem takiej osoby, która lubi swój głos, jak się nagrywa.
Właśnie.
I w zasadzie jest tak, że ktoś przychodzi do studia i mówi: no to ale nie nagrywaj mnie, w ogóle nie lubię swojego głosu, a weź to nie. No mówię, no dobra, ale nagraj, zobaczymy, jak będzie. No i z reguły tak bywa, że generalnie wychodzi to bardzo dobrze, tylko że ta osoba, która nagrała ten głos, nie znosi swojego własnego głosu.
Nie lubi. Tak. Ja na przykład w ogóle nie lubię swojego głosu.
Ja też. Ja nie lubię swojego głosu.
Ja nie lubię swojego głosu i unikam nagrywania czegokolwiek ze swoim głosem, bo dla mnie to jest tortura, potem odsłuchiwanie tego.
Mhm. Ja też, słuchajcie, ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że jak ja nagrywałem pierwsze swoje filmiki, to nie jest tak, że ja wyszedłem i od razu tutaj, prawda, przeprowadzę wywiad, jestem od razu prezenterem czy dziennikarzem, chociaż ja nie uważam siebie za jakoś za dziennikarza, tylko bardziej no, po prostu youtubera, tak? Ale pamiętam, że właśnie pierwsze jakieś wywiady, czy sondę uliczną pierwszą pamiętam, jakąś zrobiłem. No to przecież ja... Czy ja mogę zadać pytanie, bo tutaj chcę nagrać filmik, nie?
No bo to z czasem przychodzi, z czasem,
Trochę jest człowiek taki nieśmiały na samym początku,
No.
nie tak.
nie? No.
To wszystko trzeba się nauczyć, wszystkiego trzeba się uczyć i trzeba...
Więc to nie jest tak, że ktoś ma talent i tak dalej, tylko to jest kwestia wyuczenia się.
To jest kwestia wyuczenia się, ale też kwestia odwagi. Też kwestia zmierzenia się z samym sobą i nie unikania pewnych nowych doświadczeń, tylko doświadczania ich.
Odwagi, tak. Samym sobą, mhm. Zgadzam się.
No talent pomaga.
Tak.
O, talent pomaga, że ktoś ma super głos, tak.
<laughs>
<laughs>
No.
Bo to wiesz co, jeszcze tutaj robię postprodukcję z całego dnia na noc.
Mhm.
Bo w nocy jakby lecą u nas powtórki
A, żeby było coś, no.
poprzeplatane muzą jakąś tam polsko-amerykańską.
No dobra, ale ktoś...
No tak, w polskim radiu leci polska muza, nie?
Czasami się zdarza.
<laughs> Czekaj, czekaj. To tutaj leci takich polskich hitów. Podsiadło, Taco, czy co?
Tak, na pewno. Czasami się zdarza Don Guralesko i inni.
O, lubię, lubię, tą góraleską szanuję. Ostry? Czy nie, czy to nie te klimaty?
Ostry też. Zależy, wiesz, jak się da wyciąć te wszystkie przekleństwa i wejść w beat, kurde, żeby to były takie wersje radiowe.
No tak.
Ciężko znaleźć czasami dobre numery, żeby tak, wiesz, pociąć. Bo niestety... Ale przekleństwa też się pojawiają.
Nie no, wiadomo, w polskie radio to też tam musi coś być.
No jak język polski, to język polski.
A jacyś fajni polscy twórcy, muzycy, artyści wpadają w ogóle? Nie dość, że tam, nie wiem, koncertować, to może jeszcze na wywiadzik jakiś?
Ostatnio był u nas Sobota, a w marcu przylatuje Kenken, więc będzie grubo, będzie wesoło, bo Kenken to jest niezły rarytas.
O, no.
Ale też oldschoolowcy, no pamiętam koncerty Kalibra 44, gdzie tam robiłem im światło właśnie na koncercie, to koncert był pół po ciemku, pół jasno, wiesz, różne kolory, także sympatycznie było, no. Góralesko, Peja był, Popek był chyba, wiesz co, ale był Popek, jak to się mówi, wirtualny Popek był, bo nie mógł przylecieć wtedy, więc...
Fajnie, no. O. O. To ciekawe, to ciekawe.
No siemaneczko, jak widzicie, zwiedzamy dalej. Porozmawiałem już z kilkoma redaktorami. Jak widzicie, praca w polskich mediach w Stanach Zjednoczonych jest bardzo ciekawa i taka, bym powiedział, bardzo adventure, nie? Taka fajna, fajna przygoda dla każdego, kto lubi no, może coś bardziej właśnie takiej pracy medialnej niż takiej pracy korpo. Chociaż nie wiem i ciężko jest mi powiedzieć, jak to wygląda w Polsce. Prawdopodobnie bardzo podobnie. Jednak praca taka kreatywna jest bardzo fajna wszędzie. A klimacik tutaj polski w Chicago jest niesamowity.
Wiadomości sponsoruje.
Informacyjna.
O i tutaj audycja informacyjna, za daleko.
Wiadomości.
Jeszcze raz.
Radiowa audycja informacyjna.
Informacyjna. Wiadomości sponsoruje i to
Wiadomości sponsoruje Oak.
jest na koniec.
Wiesz.
Aha, dobra, słuchajcie, tutaj promocja radia, radio też się musi reklamować. Słuchajcie, może my też zrobimy jakieś gadżety tutaj YouTube'owe, kanałowe. Koszulki widzę, że są jeszcze. Czyli to jest PR, to jest dział PR-u.
Tak.
<laughs> A, bo to jest i radio, i telewizja.
No i na aplikacji.
I tutaj. A, okej, czyli na telefonach.
Aplikacja mobilna.
Spoko.
Nagrywa mnie pewnie.
No ale to się nazywa you're breaking the third wall. The fourth wall.
Nie, nie, to nie przeszkadza.
The fifth wall.
Powiedz, dobrze Mateusz, czy ty masz jakąś tą, kogoś teraz w studiu?
Jakąś ścianę tutaj. Nie.
To Jola może przyjść i nagrać to?
Jola może przyjść i nagrać.
Dobra, cool. Flada niechcianych prezentów. Na przykład klamka z kluczem z Ikei, nie?
No tak. <laughs>
To będzie niechciany prezent. Na przykład rękawiczki do zmywania, skarpetki nie do pary, stary kalendarz 2018.
Stary flip phone, telefon albo <laughs> stary flip phone.
No. Albo na przykład dyskietki, tylko nie wiem, gdzie kupisz, czy jeszcze można kupić w ogóle.
Tego poziomu trzeba będzie input 1, 0. Dobra, jest 0.
Dzień dobry, tutaj Mikołaj Wąski Teperek. Zapraszam Was na mój program w polvision. No i po więcej materiałów na YouTube Vonsky Kanał.
Super, próbujemy jeszcze raz.
Możemy jeszcze raz. Dzień dobry, tutaj Mikołaj Wąski Teperek specjalnie w studiu polvision. Możecie obejrzeć materiały i zapraszam Was właśnie do polvision, a po więcej filmików na YouTube Vonsky Kanał. No i super. Ekstra, bardzo Ci dziękuję.
Dobra, tylko mikrofon, nie ma sprawy.
No moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało i że zobaczyliście na własne oczy, jak wygląda polska telewizja, polskie radio, tutaj polskie media w Chicago, Illinois. Wpadajcie na naszą grupę Elektorat Wąskiego oraz na fanpage Vonsky Kanał, no i oczywiście na Instagram, jeżeli chcecie widzieć wszystkie takie rzeczy na bieżąco, co się dzieje szybciej, zanim zmontuję ten materiał. Ja jestem Vonsky, Chicago, Illinois.
Subskrybuj Vonsky kanał, zostaw lajka i komentarz. Dołącz do naszej grupy Elektorat Vonskiego na Facebooku. Po więcej zdjęć i inspiracji z podróży wpadnij na Instagram.